Lecimy rundę w Brawla. On już karnet zrobił. Nie wiem, jakim cudem. Śmieć! Pieprzony. Zabił mnie. Tak, tak. No. To no to w już. Ła. Nie pytajcie skąd. Nie pytajcie, skąd gramy w grę, która występowała prawie 2 lata temu tylko i już miała nie wracać. Ej no. Jak my w to gramy? Nie dostał z ulta. Śmieć. Co ty robisz, kastracie? Ty ulta. No co jest najgorsze, że to jest Bibi. No, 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 jest tam. Kastrat. Dobra, leży kastrat. Jak ja? Ej, no, że ja go zabiłem. Dobra. Czekaj, co? Ja miałem brawlera zmienić. Wiem, na kogo zmienię. Na niego. Na nie jest fajny. Lubię na niego bardzo. Bardzo go lubię. Czekaj, podgłośnię cię, bo ty jesteś kurwa cichy jak myszka. Dobra, lecimy. Down. Czemu ty wziąłeś Dauga? Czemu ty wziąłeś Downa? Pro równa się Dawid. Co to jest za nick? O, dobra, to jest OP, to jest OP. Ja jestem na nim, ja jestem na nim. Ja boję się, że ja stracę na nim pucharki. Gdzie on jest? Ja go muszę tym kurwa śmiesznym ultem zabić. Aaaa, zabił mnie. Kastrat.
No jaki kastrat? <laughs> Nie, ty geju. Nie, nie, nie. Au. Dobra, jakieś geje. Ała. <laughs> No zabij go! <laughs> Dobra, lecę go ultem, kurwa śmiecia. A, super to, żem go ultem przeleciał. Tytan pucharów. Dobra, ja sobie zmienię nick, nie mogę sobie zmienić niku. Dobra, widzimy się, jak już będziemy zaczynać rundę. Dobra, lecimy. Ale kastrat jak... Boże, co to jest za kastrat kastratowski, kastrowany przez psa. Pies go kastrował. Nie wiem, jakim cudem Mateusz zrobił cały karnet. Nie, ale my dopiero myśmy to zaktualizowali przecież. To ja kuźwa nie wiem, jak ty ten karnet zrobiłeś. Ała, ała. No, skaczę tam do śmiecia. Dostał. A ja leżę zaraz. No dobra, ja mam hiperkę. Nie wiem, jakim cudem ty tu... Ała. Dobra.
Siema. No bo Marta w pracy jest dzisiaj. No.
Co?
Ja ci przywiozłem dzisiaj Wojtka, bo ty go musisz rano do szkoły wyprawić. Jak te, tak dzisiaj przypomniałem, nie? No.
Dobra, dobra.
To nie ma nic.
Atakuj go. Atakuj go, atakuj go, atakuj go. Jezus Marios Chrystus Bożus. Co ja gadam? Ty go zabiłeś. Nie, nie ty.
Jakiś Dodik. Jakiś kastrat tam.
Wojtek!
Dobra, ja gram nią. Nie wiem, jak łapi. On gra tym gównianym skinem. Mi się tak nie podoba ten skin. Bombastic side-eye. Niefajny. <laughs> Te. Uspokój się, to dzieci będą oglądać. A ten. Ja tylko, ale fajny. No weź. No co oni robią, te kastraty? Ała, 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 ała. Nie prze... Dobra, a mam dla ciebie radę. Nie przeklinaj, bo to dedoski będą <laughs> oglądać. To tylko takie śmieszki. Tylko takie śmieszki są. Ała, ała, ała. Zabiła mnie. On mnie zabił, a ja jego zabiłem XD. Uciekaj! O Jezus Maria, coś się zrobił. Opie, patera! Pa. Odporny! Kastrat. Dobra, niszczę go. Kastrat, kastrat. Z niego jest. Co za kastrat? Strzelaj do byle kogo. Lepiej. Ała, nie dostałem. Nie dostałem. Nadepnąłem na minę i umarłem. Jestem kastratem. Ja mam autyzm. Ja mam autyzm. No taki mam, no taki. Dobra, ty dedoś. Człowieku, ja tu przegrałem. Oni mnie na rurę walą. Dobra, dostałem pizdę. Chociaż dookoła już edżują. Ja zmieniam tego kastratowskiego skina. Dobra, jeszcze jedna rundka i kończymy, bo to serio będzie długie. Cordelius!
Cordeleliu. Co to? What the fuck? Co to za zadymiarz? Ale fajny skin. Widzę wielki giat.
Wojtek. Tą bluzę sobie.
Problemy techniczne. Problemy neny techniczne. Widzę wielki giat. Może ten skin, nie mogę z tego twojego skina. O kur... Ale dostałem Ała! Zabił mnie! Lecisz go, walisz go na rurę. A ci ci nie poszło z waleniem go na rurę. Widzę wielki kwiat. Zbieraj to. Ui, ui, ui.
Wojtuś, nie jesteś głodny?
Kastrat! Drugie. Więc pożegnaj się z widzami. Bajo jajo! <laughs>